Można odejść na zawsze, by stale być blisko. Ksiądz Jan Twardowski w stulecie urodzin. Fotografie Czesław Czapliński. Najważniejsze momenty w życiu księdza Jana Twardowskiego wiązały się ze znaczącymi datami. Urodził się w Dniu Dziecka, a święcenia kapłańskie przyjął dokładnie w trzydziestą trzecią rocznicę swojego chrztu. Być może był w tym wyraz szczególnej czułości Pana Boga. Ksiądz Jan mówił o sobie, że jest jego rozpieszczonym dzieckiem, że ciągle wszystko dostaje. Tak też odbierał kościół przy krakowskim Przedmieściu trzydzieści cztery i swoje dwa pokoiki w domu za murami klasztoru, jako szczególną łaskę. Stanowisko rektora Kościoła Sióstr Wizytek objął pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Dokładnie piętnaście lat wcześniej wybuchło Powstanie Warszawskie. Ksiądz Jan wielokrotnie wracał pamięcią do tamtego czasu, zastanawiając się nad swoim losem. Tylu ludzi, tylu znajomych i przyjaciół zginęło, a on ocalał. Jako jeden z niewielu ocalał też Kościół pod wezwaniem opieki świętego Józefa Oblubieńca Niepokalanej Bogurodzicy Maryi, bo tak obecnie brzmi jego pełna nazwa. Ksiądz Jan Twardowski lubił ten kościół. Tu odprawiał msze święte, spowiadał, chrzcił, błogosławił śluby, prowadził pogrzeby. Choć nie miał swojej parafii, kościół rektorski należy do parafii Świętego Krzyża, mnóstwo ludzi właśnie tu przyjeżdżało na niedzielną mszę świętą, a wiele rodzin tutaj właśnie chciało przeżyć najważniejsze uroczystości. Dlaczego wybierali to miejsce? Z pewnością jest ono wyjątkowe. Podziwiana przez historyków sztuki fasada kościoła, późno barokowe wnętrze, szlachetne brzmienie organów, pamiętających jeszcze młodego Fryderyka Chopina, który grywał tu jako uczeń Liceum Warszawskiego. Dziś już większość piszczałek w instrumencie została wymieniona, ale sam prospekt organowy jest oryginalny. Powietrze przesiąknięte zapachem drewna i wosku, cisza, dochodzące zza krat modlitwy sióstr. To wszystko z pewnością przyciąga ludzi także dziś. Jednak ksiądz Jan z coniedzielnymi, doskonale prostymi kazaniami, a później jako coraz bardziej znany poeta, dodał temu miejscu szczególnego uroku. To tutaj, w pokoiku przy zakrystii, ustawiały się kolejki ludzi, którzy przychodzili rozmawiać o swojej wierze i niewierze, o swoich zwyczajnych zmartwieniach i rozterkach.
Ksiądz Jan zawsze miał dla nich czas, także dla tych niezapowiedzianych. Jak mówił, nie ma przypadkowych spotkań. Każde jest wcześniej przygotowane przez Pana Boga. Przybywał dokładnie o godzinie piętnastej i słuchał. Umiał świetnie słuchać. Droga z kościoła do mieszkania księdza Jana to kilkaset metrów. Prowadzi wzdłuż żelaznego parkanu z kaskadami dzikiego wina. Jest zupełnie inna niż elegancki deptak krakowskiego przedmieścia. Połatana, gdzieniegdzie beton i asfalt, trochę kostki brukowej, kocich łbów, porośnięta kępkami trawy. Mija się niewielki ogródek na skarpie po jednej stronie, a po drugiej, na końcu klasztornego muru, tak zwane koło, właściwie taki pusty bęben, gdzie siostry zostawiały kolację dla księdza. Wejście za bramę klasztoru to przekroczenie tajemniczej granicy. Z gwarnego traktu królewskiego wchodzi się w zupełnie inny świat. Fotografie Czesława Czaplińskiego pozwalają nam zajrzeć w miejsca zakryte, strzeżone przez zakonną regułę. Jak zauważył ksiądz Jan, dla dzisiejszego człowieka klasztor zamknięty jest zagadką. Współcześni nie rozumieją klauzury. Dziwi ich odgradzanie od świata. Podejrzewają, że ci, którzy wybierają taki sposób życia, uciekają od świata albo wybierają sobie łatwiejszą drogę do zbawienia. Tymczasem, wyjaśnia, klasztor to miejsce dla ludzi specjalnie powołanych do życia z Bogiem, w odosobnieniu. Jak w raju, jak w pierwszym ogrodzie, który zgodnie z nazwą jest miejscem ogrodzonym, chroniącym to, co najcenniejsze, co przybliża człowieka do Boga. Mur klasztoru nie jest więc próbą oddzielenia czy ucieczki od świata. Siostry raczej sobą otaczają świat. Są jak wspomnienie raju, jak studnia żywej wody. Zaułek przy domu, w którym mieszkał ksiądz, prowadzi do ogrodu. To właśnie porośnięty trawą niewielki skrawek ziemi z okazałym modrzewiem pośrodku. Pod nim zielona drewniana ławka, na której lubił siadać ksiądz Jan. Chciałoby się dodać, tu pisał swoje wiersze. Jednak nie, tutaj wierszy nie pisał. Mówił, że pisze tylko w czasie wakacji, kiedy wyjeżdża na wieś, tylko przez jeden miesiąc w roku. Pozostałych jedenaście miesięcy jest księdzem. Drzwi do mieszkania księdza Jana, także pomalowane na zielono, są tak niskie, że trzeba się pochylić, by wejść do środka. Dalej prowadzą schody, drewniane, skrzypiące, z nierównymi stopniami. Po prawej mija się drzwi do mieszkań zajmowanych kiedyś przez księdza Bronisława Bozowskiego, patrona przyjaźni, i Tadeusza Olszewskiego, dziś wiekowego już organistę, i jego brata Czesława.
Ksiądz Jan zamieszkał w pokojach po legendarnym księdzu Janie Ziei. Pierwszy pokoik to ten ze słynnym piecem kaflowym. Jest jasny i przestronny, albo sprawia takie wrażenie, gdy wejdzie się do środka z ciasnego korytarza. Na ścianach porozwieszane szmaciane ptaszki, obrazki, suszone kwiaty. Przy oknie po prawej stronie stoi sekretarzyk z szufladkami. Jeden z trzech mebli, oprócz lampy i stolika, które przetrwały powstanie, jeszcze z rodzinnego mieszkania przy Elektoralnej czterdzieści dziewięć. Za oknem widok na Modrzew. W oknie witrażyki, figurki, świątki, bibeloty. Zresztą nie tylko w oknie. Odnosi się wrażenie, że są wszędzie, poustawiane gdzie się da. Ksiądz dostawał je na różne okazje i bez okazji. Lubił na nie patrzeć, przyglądał się i mówił, jakie to ładne. Chętnie też obdarowywał nimi znajomych i przyjaciół, których zawsze miał wielu. Anna Kamieńska, Jerzy Zawiejski, ksiądz Bronisław Bozowski, Anna Świderkówna, Wojciech Żukrowski, żeby wymienić choćby kilkoro. Ci ze znanymi i z zupełnie zwyczajnymi nazwiskami. Prosił ich, by wpisywali się do sztambucha, pamiątkowej księgi wypełnionej dedykacjami, zdjęciami i rysunkami. Sztambuch był dumą księdza Jana. Wyjmował go, gdy przychodzili ważni goście. Miał w nim wpisy między innymi Tadeusza Konwickiego, Andrzeja Wajdy, Jana Pawła drugiego, a także zdobyty w jakiś zagadkowy sposób podpis Marleny Dietrich. Są też słowa matki Teresy z Kalkuty, wpisane w lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Jesus loves you. Love others as he loves you. God bless you. Ksiądz trzymał ten sztambuch jak skarb w specjalnej, wielkiej skrzyni. Funkcję swoistego pamiętnika pełnił także piec. Jego białe kafle pokryte są życzeniami, sentencjami i rysunkami uczniów odwiedzających księdza Jana. Najczęściej ze szkół, które przybierały jego imię. Przychodzili też zwykli czytelnicy. Lubili rozmawiać z nim, przebywać w jego mieszkaniu. Bywał też u niego autor prezentowanej wystawy. Podczas jednej z wizyt miał na sobie dżinsową koszulę kupioną w Stanach Zjednoczonych. Wtedy w Polsce nie można było jeszcze takiej dostać, a jeśli już, to w Peweksie, jedynym sklepie, który w czasach P R L-u sprzedawał zachodnie towary. Ksiądz Jan zachwycił się tą koszulą, więc Czapliński kupił mu taką samą.
Podobno od chwili, kiedy ksiądz ją dostał, nie chciał chodzić w niczym innym. No to nas pan urządził, żartowały siostry. Teraz nie sposób namówić księdza, żeby ją z siebie zdjął. Nic, tylko sutanna i ta koszula. Ksiądz Jan faktycznie przywiązał się do niej, podobnie jak przywiązywał się do ludzi. Dokładniej mówiąc, przywiązywał się do ludzi. Rzeczy zawsze były tylko pamięcią o nich. Czymś zupełnie szczególnym w jego pokoju była fotografia mamy stojąca na ozdobnym klęczniku. Zapytany kiedyś przez dziennikarzy, co zabrałby ze sobą do wieczności, gdyby mógł wziąć tylko jedną rzecz, odpowiedział bez namysłu: właśnie tę fotografię. Swoją mamę, Anielę z Konderskich, uwielbiał. Wspominał ją jako kobietę zapracowaną, ale także delikatną i piękną. Zajmowała się domem, jednak mimo wielu obowiązków znajdowała czas na lekturę wierszy. Czytała je dzieciom, doskonale interpretując tekst. Ksiądz Jan wielokrotnie wracał wspomnieniami do rodzinnego domu, ciepłego, przyjaznego, z ceratą na stole i kubkiem z jednym uchem. Pisał, że im człowiek starszy, tym bardziej docenia wszystko, co dostał, tym bardziej dziękuje i przeprasza. Robi własny rachunek dorosłego. Fotografia na planszy dwudziestej szóstej to jedno z ostatnich zdjęć księdza Jana. Odszedł osiemnastego stycznia dwa tysiące szóstego roku, ale jak sam pisał, można odejść na zawsze, by stale być blisko. Mieszkanie księdza Jana pozostało niezmienione. Czeka, by stać się jego izbą pamięci. Stoją te same meble, w tych samych miejscach fotografie, obrazki, figurki, świątki. Laska zawieszona na klamce, na wieszaku sutanna. Nadal przychodzą uczniowie i czytelnicy. Następca poety, ksiądz Aleksander Seniuk, zamieszkał w sąsiednich pokojach. Na skwerze, który obecnie nosi imię księdza Jana Twardowskiego, uroczyście odsłonięto ławeczkę z jego postacią. Byli dostojni goście, ksiądz kardynał Kazimierz Nycz, przedstawiciele władz miasta, aktorzy recytujący wiersze, byli przyjaciele, znajomi, byli zwykli ludzie, znów małe i wielkie nazwiska, jak w sztambuchu. Rzeźbę wykonał Wojciech Gryniewicz, ten sam artysta, który wyrzeźbił między innymi ławeczkę Juliana Tuwima i Jana Nowaka-Jeziorańskiego. Chciał uchwycić księdza Jana takim, jakim był, skromnym, z laską, torbą z uchami, z tomikiem. Można teraz usiąść przy nim i posłuchać, jak czyta swoje wiersze. I choć przez chwilę poczuć, że słowa wyryte na ławeczce nie są tylko figurą literacką, że to prawda.